Witamy na kanale Audiobajki. Zasubskrybuj nasz kanał i zostaw łapkę w górę.
Zapraszam na bajkę o księżycowej nocy myszki Zosi. Na obrzeżach malowniczego lasu, w miejscu, gdzie świat ludzi styka się z tajemnicami natury, żyła sobie myszka o imieniu Zosia. Zosia była niewielka nawet jak na mysz, ale jej marzenia były wielkie jak niebo nocą. Wśród wszystkich jej marzeń jedno wyróżniało się najbardziej. Chciała zatańczyć w blasku księżyca na polanie, gdzie, jak głosiły legendy, księżyc był bliżej ziemi niż gdziekolwiek indziej. Pewnej letniej nocy, kiedy księżyc w pełni rozświetlił niebo, wypełniając świat srebrzystym blaskiem, Zosia wiedziała, że nadszedł czas, aby spełnić swoje marzenie. Opuszczając bezpieczną norkę w korzeniach starego dębu, wyruszyła w podróż do magicznej polany. Droga nie była łatwa. Zosia musiała przemierzyć gęsty, ciemny las, pełen nocnych odgłosów i cieni, które tańczyły w blasku księżyca. Ale jej serce było pełne odwagi, a myśli skupione na celu. Po drodze spotkała przyjaznego jeża, który opowiedział jej o skrócie przez leśną łąkę i mądrą sówkę, która dała jej błyszczące piórko na szczęście. Gdy w końcu dotarła na polanę, jej oczy rozszerzyły się z zachwytu. Księżyc świecił tak jasno, że polana była zalana srebrzystym światłem, a kwiaty i trawy tańczyły w delikatnym wietrze. Zosia stanęła na środku polany, wzięła głęboki oddech i zaczęła tańczyć. Tańczyła z lekkością i radością, obracając się i skacząc, jakby była jednym z promieni księżyca. W tym momencie wszystkie jej obawy i wątpliwości zniknęły. Była tylko ona, księżyc i noc pełna magii. Jej taniec był wyrazem radości, wolności i spełnienia marzeń. Nie zauważyła nawet, kiedy dołączyły do niej inne stworzenia leśne. Sarny delikatnie przechadzały się po skraju polany, a leśne ptaki śpiewały swoje nocne melodie. Wszystkie przyciągnięte magicznym blaskiem księżyca i odważną myszką, która śmiała marzyć. Gdy taniec dobiegł końca, Zosia usiadła na miękkiej trawie, patrząc na księżyc i gwiazdy. Poczuła głębokie poczucie spokoju i spełnienia. Wiedziała, że ta noc na zawsze zostanie w jej sercu, jako przypomnienie, że marzenia są do spełnienia, niezależnie od tego, jak wielkie czy małe one są.
A kiedy wróciła do domu w pierwszych promieniach wschodzącego słońca, miała z sobą nie tylko wspomnienia o tańcu przy księżycu, ale też nową pewność siebie i przekonanie, że nic nie jest niemożliwe dla tych, którzy mają odwagę marzyć. Zosia, niosąc w sercu światło księżycowej nocy, wróciła do swojej norki w korzeniach starego dębu. Mimo zmęczenia nie mogła zasnąć. W jej głowie wciąż tańczyły obrazy i emocje z tej magicznej nocy. Zdała sobie sprawę, że ta przygoda zmieniła ją na zawsze. Nabrała większej pewności siebie i zrozumiała, że jej marzenia są ważne i że ma siłę, by je realizować. W następnych dniach Zosia nie mogła przestać opowiadać o swojej przygodzie. Słuchali jej nie tylko jej najbliżsi przyjaciele, gryzonie i mniejsze zwierzęta leśne, ale też te większe, które rzadko zwracały uwagę na tak małą istotkę. Jej historia rozprzestrzeniła się po całym lesie, inspirowana jej odwagą i determinacją. Wpływ Zosi na leśną społeczność był większy, niż mogłaby sobie wyobrazić. Jej taniec przy blasku księżyca stał się legendą, a sama polana zaczęła być miejscem, gdzie zwierzęta z różnych zakątków lasu zbierały się podczas pełni, by dzielić się własnymi marzeniami i historiami. Zosia, bez nawet zamiaru tego dokonania, stała się mostem łączącym różne światy. Pewnego dnia, kiedy Zosia bawiła się w pobliżu swojego domu, do lasu przybył stary jeżozwierz, mędrzec znany z daleka ze swojej mądrości i znajomości tajemnic świata. Słyszał o myszce, która zatańczyła przy księżycu i chciał ją poznać. Zosia, choć początkowo onieśmielona, szybko odkryła w rozmowie z jeżozwierzem pokrewieństwo duchów. Jeżozwierz podzielił się z nią starodawnymi opowieściami o księżycu i gwiazdach, o siłach przyrody i o magicznych miejscach, których jeszcze nie znała. Opowiedział jej też o sieci połączeń między wszystkimi istotami żyjącymi w lesie i poza nim, o wzajemnej zależności i potrzebie harmonii. Zosia słuchała, wchłaniając każde słowo, a jej serce rozrastało się od nowo poznanej wiedzy i inspiracji. Zainspirowana rozmową z jeżozwierzem, Zosia postanowiła, że jej następna przygoda będzie polegała na odkrywaniu tych tajemniczych miejsc i połączeń, o których mówił jej nowy przyjaciel.
Chciała zrozumieć, jak ona, tak mała istota, wpisuje się w wielki plan natury. Z czasem Zosia stała się nie tylko poszukiwaczką przygód, ale także strażniczką lasu. Rozumiała, że każde stworzenie, małe czy duże, ma swoją rolę w utrzymaniu równowagi przyrody. Stała się mostem między różnymi światami, prowadzącym do większego zrozumienia i szacunku między wszystkimi mieszkańcami lasu. I tak, z każdą nową księżycową nocą Zosia wyruszała na nowe przygody, zawsze pamiętając o swoim pierwszym tańcu w blasku księżyca, który był początkiem jej niezwykłej podróży. A las, zawsze pełen tajemnic i magii, szeptał jej nowe historie, które tylko czekały, aby zostać odkryte.
Drogie dzieci, to już koniec tej bajki. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia następnym razem.